Świat zwariował totalnie. Internet nie lubi pustki i przecięło się coś, co nigdy nie miało prawa tak naprawdę się przeciąć. W momencie, w którym mamy delikatny, a może nawet nie delikatny, lecz mocny przesyt freak fightami, okazało się, że internet jest w stanie znaleźć sobie jedną rzecz, która będzie takim delikatnym substytutem tego, czym były potoczne dymy dla całej społeczności internetowej. Żyjemy w czasach, w których freak fighty wkroczyły do wyborów prezydenckich. I już nawet nie chodzi mi do końca o to, że Donald Tusk w programie telewizyjnym u Bogdana Rymanowskiego powołuje się na Jacka Murańskiego, czyli jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci we freak fightach w ogóle kiedykolwiek. Chodzi bardziej o to, że jest widoczna pewna bardzo mocna korelacja i pewna bardzo mocna zależność pomiędzy tym, co jest głównym tematem toczącym się przez wszystkie portale informacyjne, przez wszystkich streamerów komentujących to, co dzieje się w przestrzeni internetowej na co dzień. Jest to po prostu coś, co zdziwiło mnie dosyć mocno, ale najwidoczniej dochodzimy do pewnego momentu, w którym musimy zdać sobie sprawę, że jeśli nie ma czegoś takiego, co polaryzuje społeczeństwo, coś, co wywołuje niesamowite emocje, to internet zawsze sobie coś takiego znajdzie, wypromuje i wciągnie po prostu całą tą społeczność do tego, żeby mogła sobie w tym wszystkim dryfować. Jesteśmy w momencie, w którym streamerzy typu Nitrozyniak, czy tak jak na kanale Zero pojawił się odcinek, który delikatnie pokazuje, kim Jacek Murański ogólnie okazało się, że jest. A streamerzy są teraz opiniotwórczy. Przeszliśmy przez te granice, w której nawet poważne media, którymi nawet można byłoby powiedzieć, że kiedyś była telewizja, zaczynają czerpać ze streamerów i z ich opinii, żeby można było obalić pewną tezę. Kanał Freak Fight Polska zaczyna mieć newsy na temat wyborów prezydenckich. Doszliśmy do momentu, w którym widać pewną zależność. Internet nie lubi pustki. Nie ma Fame MMA, internet znajdzie sobie coś, o czym będą mogli rozmawiać streamerzy, co będzie polaryzowało po prostu wszystkich w stopniu niesamowitym. I żyjemy w czasach, w których po prostu doskonale widać jedną bardzo ważną rzecz. Nie ma internetu bez dymów. Nieważne na jakiej płaszczyźnie. Ważne, żeby się działo. To chyba straszne jest.